Surówka z pora to jeden z tych dodatków do obiadu, który pasuje niemal do wszystkiego. Jest chrupiąca, słodko-ostra i doskonale przełamuje smak, na przykład mięsnych dań. Dobrze umytego pora pokrój na małe kawałki, drobne półplasterki i przełóż na metalowe sitko. Przelej pora wrzątkiem, na przykład z czajnika. Dzięki temu por zmięknie. Odstaw sitko z porem na bok, aby go odcedzić. Marchewkę obierz i zetrzyj na tarce o cienkich oczkach. Jabłka nie obieraj i zetrzyj go na tarce o grubych oczkach. Startą marchewkę i jabłko przełóż do miski. Dodaj też do miski pokrojonego pora. Dodaj też drobno posiekaną natkę pietruszki i opcjonalnie posiekany koperek. W miseczce wymieszaj majonez z jogurtem, dodaj sok z cytryny, sól i pieprz do smaku oraz opcjonalnie odrobinę cukru lub płynnego miodu. No i teraz wymieszaj do uzyskania gładkiego sosu. Polej nim surówkę i dokładnie wszystko połącz. Najlepiej wstawić surówkę do lodówki na około pół godziny. A cały ten przepis znajdziesz też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!